Już dzisiaj o dziewiętnastej startuje One Block na moim serwerze nano M C kropka p l. Ta nowa edycja będzie super, więc wpadaj. W tym filmie będziemy próbować dominować Skygena jako Giga Cox i Giga Noob. Naszym celem jest zostanie top jeden całego serwera. Czy nam to się uda? Oglądaj i sam się przekonaj. A pierwsze trzysta osób, które wpisze komendę bonus, otrzyma darmowego V I P a i Gen Boosta razy trzy. Kto pierwszy, ten lepszy.
Oj, oj, afera, ale nas to nie, nie dotyczy, spokojnie.
Nie, mnie wziął, nie?
Zostaw go! Dobra, poz, poz, pozbyłem się go, spokojnie.
Ła.
Ej, ale dyma mnie nie biją. A ciebie? Żyjesz tu? Ej, wschodzik, żyjesz tu?
Ta, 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 mam półtora serduszka, mam półtora serduszka, tak, <laughs> jestem w środku.
<laughs> Dobra, ja mam dziesięć. Dwa staki kamienia mam już.
Weź go, weź go, weź go.
Kogo, kogo? Niki, Niki, dawaj.
No te, mleku. Dobra.
Dwóch, w dwóch spacyfikowałem, po prostu uspokoiłem, stary.
Dobrze, dobrze, trzydzieści dwa jest tam.
Ej, mam brąza trzy, wbiłem wyższą dywizję.
O, chłop diamentowy miecz.
Dobra, diamentowych nie, nie obsługujemy, wypad. Ej, wspólny fokus. Ej, ten też mnie bije, co ty robisz, ty, kolego, mlekuk. Od, odlep, odlep.
Ej, zostawiamy kamień, czy zmieniać go na bloki? Bo w sumie potrzebujemy na początku też dwa staki.
Nie, nie, zostaw kamień, zostaw kamień. Ulep sobie slash bloki tylko tyle, ile potrzebujesz na miecz, nie?
Ej, stary, to chillera jest na tym tym.
No mówię, channel jedynka, kulturka. No dobra, węgiel, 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 dawaj węgiel.
Mam już miecz na trzynastym.
Ej, ja mam też trzy, trzy, trzynastkę, bo właśnie ulepszymy. Ktoś mnie uderzył, dobra, ziomek, ty mnie hitnąłeś, to i spotka cię karma.
Już biegnę na węgiel.
Was też spotka karma, bo tu sto, stoicie. <laughs> Ej, jak mi naklepał prawie. No nie ze mną takie numery, byczku.
To jest błąd, że ci pomagam, bo ja muszę nadgonić.
Jak musisz nad, nadgonić?
No, żebym miał taki sam poziom jak ty, nie?
A, a, a nie masz? No ja mam mieć trzynastkę.
Cały czas, cały czas biję...
A nie.
czternastkę masz już. Aha, uderzył mnie dwa...
A nie, no ja mam miecz, miecz czternastkę i cztery i pół taka węgla, nie?
Mm. Dużo masz, no.
No ale ja tu poczekam, nie? No bo węgiel też mogę sobie nafarmić nad, nie?
Szczerze, trzeba, trzeba to opóźnić, stary.
<laughs> Ty, ty zdrajco, jesteś takim zdrajcą, nie? Dobra, ej wiesz, ej to, ej, to było okropne, nie? Potrzebujemy sześć staków węgla na kolejny miecz, chłopie. Stary, spadłem do dywizji brąz dwa przez ciebie, no.
To widzisz, jesteśmy na takim samym poziomie, o to właśnie mi chodziło.
Czekaj, muszę tu pobić jakichś nubków teraz.
Nie! <laughs>
<laughs> Mówię nubków, nie?
Stary, jak chcę nadgonić, żebyśmy byli razem, nie?
Stary, ja mam taki miecz, że ich na dwa hity walę. Dobra, ty masz swój generator, ja mam swój od tej pory.
Ja pier... No nienawidzę tego ziomka. No pomóż mi, stary, patrzysz się na mnie.
<laughs> No. Już go spacyfikowałem, spokojnie, nie bój żaby.
Ma takie lagi ten ziomuś, nie wiem. Nie... Polecam mi teren zainwestować.
O nie, spadłem na parkurze. Ile masz siana?
osiem sto.
dziesięć koła siana, to możesz ulepszyć sobie generator, żeby mieć pięć koła więcej. Czaisz?
No.
No, więc chłopie, dziesięć koła?
No ja pierdo...
<laughs> Ja spadłem. Jak będzie biegł na ciebie typ, z którym będziesz potrzebował pomocy, to mów.
Potrzebuję pomocy.
Wypadł noby! Od mojego zioma!
Plus, plus, plus.
No, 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 no. <laughs> Ej, zaraz wbiję kolejną dywizję.
Problemy.
Mam tysiąc sześćset trzydzieści osiem rankingu, stary. Jest moc.
Aha.
Potrzebuję jeszcze trzech staków, żeby mieć kolejny miecz. Ej, Szymkrę, dawaj Szymkrę.
No czemu mnie, a ciebie nie zepchnął, no ku...
Ej, do mnie ku... <laughs> Ej, umieram, umieram, serduszko mam.
Dobrze ci tak.
Ej, zrzuciłem gościa, <laughs> ale no. Szymkra. Git, git, ale takim mieczem to już się fajnie bije, co?
Dwa hity, chłopie, chłopa, chłopa nie ma. Dawaj, dawaj, dawaj.
Szymkra, <laughs> ej, Szymkra przychodzi tutaj co chwilę i chce sojusz. Biedny chłop. O, przyszła, przyszła ekipa, jeden Szymkra.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Go pa, pa, pacyfikuje go, Szymkrę.
Zabiłem?
O, Jezu!
Aha.
Podszedł się pod celownik!
Aha.
I teraz ja ginę przez ciebie, ty! Co ty zrobiłeś?
To twoja wina, stary.
No jak moja wina? Oczywiście, że twoja. No twoja, stary, serio. To była mega twoja wina. Dobra, mam tysiąc sześćset pięć rankingu. O, szy, szy, <laughs> ej, napadłem Szymkrę nawet na kamieniu, stary. Ej, no ale mnie spychają, ale... A, się zdenerwuję zaraz, nie?
Uuu, mam mieczyk na ostatnim.
A szesnasty? Ej, no to go iron od, od razu, dawaj.
Nie zbieramy?
Ja, ja jeszcze nie ulepszyłem, ale na ironie zejdzie nam ten. To, to jest olej.
Osiemka.
Pacyfikujemy gościa, no i git. Teraz będzie duży przeskok mi się, mi się wydaje na żelazny.
No, pytanie, czy to jest dobry wybór, żebyśmy robili żelazny.
No tak, diamentowy miecz to... Zobacz, no kurde, no proszę cię.
Weź, weź, dobra, robię diamentowy.
Nie wpuszczamy, nie wpuszczamy. Dobra, dobra. Jednego ja, jednego ty, weźmy go. No. W ogóle jak, jak oceniasz żelazną wyspę?
W ogóle?
Bo żelazna wyspa w stu procentach od zera była budowana przy, przeze mnie.
No ładna.
Tylko przez, przeze mnie.
<laughs> No ładnie, Filip, ładnie, no.
Serio? No a, dobra, a ładniejsza, ładniejsza węglowa czy, czy żelazna?
Kto... Najlepiej, najlepiej. No żelazna, stary, no to jest design.
No bo węglo, żelazną budowałem ja, a węglową chmura.
A, no to węglowa, węglowa.
<laughs> Nie, co ty gadasz?
<laughs>
Dobra, mam trzy staki. Ej, stary, chcę wbić dywizję jakąś wysoką.
Platynę jakąś, co?
No, no, no.
Widzisz, no dogoniłem cię. Czyli musiałem cię zabić wtedy.
Ta? Ej, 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 ej! Stary, sam się prosiłeś!
Nie!
<laughs> Sam się prosiłeś, jednego chciałem sprzedać.
<laughs>
Zostawiłeś mi tak mało H P, że jak ktoś tu przyjdzie, to mam nie na hita, nie? Dzięki. Widzę, że pro problemy tam masz.
Nie, no spokojnie, dwa łatwe kile.
Nie zabijaj mnie, no chodź po prostu po farmie wspólnie.
Ja nie wiem, bo ci rankingu nie będę brał.
Dzięki, dzięki. No właśnie, właśnie. Dobra, jesteś taki. Przy okazji pacyfikuję wszystkich. Każdego po piąty level, o szósty level wbiłem. Teraz idę skasować ziomków na, na tym, <laughs> na wyższym. Siema, Snazy. Wróciłem, byczku. Dobra, i, i idę do ciebie.
Mnie, mnie, mnie już nie pacyfikuj.
Spa <laughs> Spacyfikowałem wszystkich, stary, po drodze, dosłownie.
<laughs> Ile zabójstw?
sto pięćdziesiąt siedem, a ty?
Ja mam sto dwadzieścia cztery.
Dobrze, dobrze. Stary, perki, slash perki weź sobie. I boost pieniędzy, czy boost gen boost?
Nie wiem.
Ej, a co sądzisz na, na przykład poza, tymczasowa szybkość, po zabójstwie ten?
No fajne. Albo regeneracja też spoko.
To jest chyba... Albo regeneracja, ej, ja, ja bym chyba wziął re regenerację.
Better chyba, bo jak uciekasz przez mapę, to...
Ale patrz, istnieje szansa na otrzymanie.
Oho.
Ej, dobra, dawaj gen boost.
A jeszcze mnie nie stać, stary.
Aha, to ja wziąłem gen boost, jak, jak coś.
Potem trzeba osiem bloków jak coś, nie?
Ty no, że nikt tu nie przychodzi? Przejdę się na, na ty kamienny po utrudnieniu życia. Siema, Snazy! Jest Hinks. Dobra, umarł. Wracam, wracam. Dwa, dwa kile i, i wracam, na spokojnie. Ej, dobra, slash klan załóż. Stary i daje stary i młody. <laughs> Klan zaproś Giganoob. Zaprosiłem cię.
Dołączyłem, no idealnie jak przed tym, jakbym za nim uderzył. I potem jeszcze idziemy na redstone'ową, czy nie?
Jeśli chodzi o miecz, to machnąłbym od razu do fulla, a potem drew drewniany. Chyba że chcesz wrócić na drewniany, no. Spróbować teraz.
Ja już lecę na redstone. Beka, beka z ciebie, elo.
Redstone, ta? Nie poczekasz na mnie, ty ruro, nie?
Mam miecz, dobra, wracam. Dobra, e, e, ile ulepszenie teraz? Trzy bloki.
Nie mam pojęcia.
Dużo.
Yy, do fulla ulepszamy miecze, nie?
Ta, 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 no.
A kolejny jest dziewięć, stary.
No, dobra, mam dziewięć. Łeb w łeb, stary. Oj, leci! Ej, dobra, tam jest Snazy, idę go machnąć. <laughs> O nie! <laughs> Machnij go ty, proszę cię, idź, idź go machnij.
Oj, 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 ja... Nie...
Ja go po drodze machnę i machnę każ, każ, każdego. Ej, jak tu, ej, one-shot, one-shotuję osoby na kamiennym, na hita.
Ju, już go machnąłem, stary. Pyk, wracam na redstone.
Dobra. Ej, lecą, lecą, lecą!
Pyk. Aha.
It's Snazy, uuu. Ej, dobra, nie ulepszajmy kolejnego już.
A ile jest na kolejny?
Właśnie dużo, no, dwa, dwanaście. Chodźmy na drewno teraz, nie?
To nie, nie, to dawaj, no. Ta, tylko jeszcze zabiłem jakiegoś chłopa po drodze.
Ja też tutaj zabiłem. Ej, na hita padł. Oj, oj. To my tu teraz wjeżdżamy na rejony. Siemano, siemano. Uhuhu.
Ja idę ten, ja idę szybko się wywalić, bo muszę co tu ulepszyć właśnie. Idziemy na inny C H?
Umarłem, no. A na, na które myślisz?
Czwórka?
Dobra.
A stary, mógłbyś mnie nie bić. Chodź, ja idę chyba na inny C H niż ty, stary, bo to jest...
<laughs> Aha, dobra, dobra, ty, ty, no to, no, no to ta, no i po, po, po prostu bijmy wszystkich tutaj. Giga noob zabiłeś mnie, co ty robisz?
Ale tu stary to...
Jesteś na inny.
<laughs>
A bo, a, bo ja mam sobie set, przymamy sobie set ogólnie, tak biorąc.
No właśnie, widzę, że każdy nas wali, bo mamy sobie seta słabego, nie?
No, no, no. Dobra, ej, ja zmieniam channel.
Ale ja jestem na trójce jak coś.
Ja idę na dwójkę. Wjeżdżam, rozjeżdżam, wjeżdżam, rozjeżdżam, wjeżdżam, rozjeżdżam. <laughs> Dobra, u ulepszam hełm. Kto mnie może bić? Kto ma piąty level? Kto jest taki cwany, ma piąty level i mnie może bić? Ty możesz, że mogłeś mnie bić. Nadrabiam set już, chłopie, zaraz będę miał wszystko na siódmym.
A, a, a.
Mam tysiąc siedemset sześćdziesiąt dwa rankingu, udaje mi się starczy na tym samym rankingu mniej więcej cały, cały czas, nie?
Trochę podskoczył, ale...
O, ile osób po, po, pozabijałem, o Jezu! tysiąc osiemset dwadzieścia trzy rankingu, na latarkę jeszcze zabiłem, S! Ale młyn, stary, lecę pod po tysiąc dziewięćset ranku, srebro jeden, dyw dywizja, cztery staki drewna. O Jezus, jestem nieśmiertelny, junior admin Kaczorekcia, ty nobie, Kaczorekcie też ubiłem. Stary, lecę po wszystkich, nie? Zabiłem Kubiego jeszcze, Jezu, jestem nieśmiertelny.
Jakiego Kubiego?
No, moda. O, tysiąc dziewięćset osiemnaście rankingu. Czaisz?